Duża sypialnia na parterze. Naprawdę duży pokój, moi drodzy, z pięknym widokiem na zieleń, z wyjściem na taras. Ten pokój jest idealnym przykładem na to, że nie trzeba wielkich nakładów pieniędzy i niewiarygodnych pomysłów dekoratorskich, żeby stworzyć bardzo przyjemną przestrzeń. Tutaj wykorzystano wszystkie elementy, które były stare i które są piękne. Podłoga, drewniane dechy. I widać, że te deski nie są nowe. Cudowny, stary, kaflowy piec. Jeżeli macie takie cacko w domu, to nieważne, czy on działa, czy nie. Nie burzcie go, błagam, bo sam widok takiego pieca, zawsze to powtarzam, sprawia, że robi się przytulniej. I nawet jeżeli mam jakieś pęknięcia na piecu, to to nie jest ważne. To dodaje jeszcze stylu. Oprócz tego mamy piękną, ciemną komodę, właściwie bieliźniarkę. I znowu ona jest zdobna. Gdyby takich mebli dać tutaj dużo, to to pomieszczenie byłoby przytłoczone. Ale taki jeden mebel, no widać jego piękno, widać te wszystkie elementy cudowne, witrażowe i naprawdę wygląda ekstra. No i do tego król pomieszczenia, właściwie królewiątko, czyli łóżko. Duże, z ramą, na której można spokojnie zawiesić baldachim, ale nie warto. Dlaczego? Dlatego, że już sama ta konstrukcja wygląda trochę jak rzeźba. Jest prosta. Tutaj wszystko jest proste. I naprawdę, jeżeli miałabym powiedzieć coś o tych wszystkich wnętrzach, co je łączy, to to jest absolutne uwielbienie do prostoty, ale też wielki smak w doborze dodatków. Zieleń, która się pojawia na narzucie, to jest zieleń, którą mamy również na zasłonach. Wszystko jest stonowane, podłoga brązowa, do tego beżowa kanapa. Stara mapa Rzeczypospolitej w ramie, która jest z czeczoty, ale polakierowanej i przyciemnionej w taki sposób, że jest jeszcze bardziej elegancka. Wszystko tutaj ze sobą gra i to jest chyba najważniejsze, żeby wypocząć. To jest wnętrze do relaksu.